Co jest grane?
Fortune knocks on every man's door once in a lifetime, but in a good many cases he's in a neighboring saloon doesn't hear it. W trzecim odcinku serii Co jest grane? Nauczymy się, jak zagrać bardzo fajne bicie w podziale trójkowym. Do dzieła.
Co jest grane?
Pierwsze ćwiczenie. Dzisiaj opanujemy rytm znowu w metrum cztery czwarte, ale będzie trochę wolniejszy i zupełnie inaczej do niego podejdziemy. Zobaczcie, będę teraz grał ćwierć nuty, bo przypominam, że każdy takt składa się z nut lub z pauz. I teraz będziemy e, takt w metrum cztery czwarte dzielili na cztery. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery. Pierwszy takt, drugi, dwa, trzy, cztery. Trzeci takt, raz, dwa, trzy, cztery. Każde uderzenie oznaczało ćwierć nutę i dzieliło takt na cztery części. I teraz nauczymy się, jak zagrać podział trójkowy w metrum cztery czwarte. A więc już umiemy dzielić takt na ćwierć nuty. Teraz bardzo wolno gramy. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz uwaga, do tej pory dzieliliśmy każdą ćwierćnutę na dwie ósemki, czyli osiem ósemek powinno zmienić się w takcie. Tak było w lekcji pierwszej czy drugiej. A teraz będziemy dzielić każdą ćwierćnutę na trzy. A więc będziemy sobie liczyć raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I to jest bardzo popularny podział, który stosuje się w wielu piosenkach. Jak to zrobić? Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. A więc zagraliśmy dwa takty, to były ćwierćnuty, a każda ćwierćnuta dzielona była na raz, dwa, trzy, czyli na trzy części. Wiemy już, jak zastosować podział trójkowy w metrum cztery czwarte. No i przypomnijmy sobie akordy, które do tej pory opanowaliśmy. To był Amol, to był E-dur. Takie dwa. I takie sobie graliśmy do tej pory. Teraz dodamy trzeci akord, który jest a, chyba równie często stosowany. Akord durowy, czyli C-dur. Zobaczcie. Myślę, że każdy gitarzysta, który gdziekolwiek coś słyszał o gitarze, słyszał o C-durze. Ok, najprostszy akord, który gra się w ten sposób. Na tablicy pokazuje się, jak go złapać, a więc oprócz amola można zastosować C-dur. I one są pokrewne, są bardzo zbliżone do siebie. Zobaczcie, amol, C-dur. Pójdźmy dalej. Sekundę wyżej można zagrać jeszcze akord kolejny durowy, D-dur.
E, tak się go łapie, spójrzcie na wykresie. Bardzo prosty akord. Na razie gramy akordy, które nie wymagają palca, który jest tak zwanego barowego palca, który tworzy nam akordy barowe. One później będą wprowadzane, e, są troszkę bardziej zaawansowane. Na razie akordy składające się z trzech palców, a więc D-dur. I czwartym akordem, który dzisiaj opanujemy, jest akord naj, najtrudniejszy. Wspomniałem o akordach barowych i na przykład F-dur normalnie łapie się w ten sposób, przykładając palec na całym progu. Ale my oszukamy troszkę mm, ten bar i zagramy F-dur, e, korzystając z trzech palców, ale przyciskając cztery struny. Zobaczcie, kładziemy go w ten sposób, wykres pokazał się na tablicy. I teraz pierwszym palcem przykładam, pierwszym palcem przyciskam dwie pierwsze struny. Tym razem nie jedną, tylko dwie. To już jest duży krok do przodu. Zobaczcie. Dwie pierwsze struny zagrałem pierwszym palcem i następnie przykładam palec drugi i trzeci. I uwaga, w tym akordzie będę grał tylko na czterech strunach. I mamy F-dur. Jakie akordy będziemy wykorzystywać w piosence? A-moll, C-dur, D-dur i F-dur. Jak ktoś ma dobry słuch, to już wysłyszał piosenkę, którą dzisiaj będziemy się uczyć, a więc Dom Wschodzącego Słońca, The House of the Rising Sun, grupy The Animals.
Co jest grane?
Jak zagrać podstawowe bicie w piosence Dom Wschodzącego Słońca zespołu The Animals? Zacznijmy od A-mola. Całość opanujemy na akordzie A-moll i teraz bardzo ważne, żebyście wiedzieli, co jest toniką każdego akordu, czyli co jest podstawowym dźwiękiem, od którego budujemy A-moll. No A-moll budujemy od A oczywiście, to jest oczywiste, i A w tym akordzie jest na piątej strunie, to jest ten dźwięk basowy. To jest A. I to jest rozpoczęcie naszego bicia. Pierwszy raz poruszamy tylko jedną strunę, a więc A. Następnie e, całą kostką zjeżdżamy w dół. Takie arpeggio. Zobaczcie. Ok? I ostatnim trzecim elementem będzie zagranie strun pierwszej, drugiej, trzeciej w górę. Pierwsza, druga, trzecia. Czyli zobaczcie, łączymy to wszystko. Zaczynamy od A, czyli A w dół i wtedy pierwsza, druga, trzecia. Wyjątkowo nie kostkujemy na przemian, bo łatwiej nam będzie, moim zdaniem, można to zagrać na wiele sposobów, zagrać raz, dwa, trzy, po prostu jadąc kostką w górę. Zobaczcie.
I to jest nasze bicie. E, wszystko dzielimy na trzy. Pam, tram, ta, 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 pam, tram, pa, pa, pam. W ten sposób. Można sobie to śpiewać, zobaczcie. Tram, pa, pa, pam. Tam, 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 raz, tram, tam, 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 pam. Jak to macie opanowane, to jedyne co dodajemy to zmiany akordów. Natomiast bicie prawej ręki się nie zmienia. Ono w kółko będzie grało ten sam rytm. A więc znowu kluczem do opanowania piosenki nie jest ręka lewa, tylko prawa grająca rytm. Jeszcze raz.
Co jest grane?
Słuchajcie, sprawdźmy to wszystko w wersji bokserskiej. Zaczynamy od taktu, który dzielimy na cztery ćwierćnuty. Raz, dwa, trzy, cztery. Takt. Drugi. Dwa, trzy, cztery. Mieliśmy takt. I teraz każdą ćwierćnutę dzielimy na trzy. Uwaga, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. Yeah.
Co jest grane?
Słuchajcie, pamiętajcie, żeby w trakcie grania tej piosenki wyobrażać sobie ten rytm jako raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To był jeden takt. I wtedy gracie na cztery, ale myślicie na trzy. I to jest całe to coś, co sprawia, że ta piosenka brzmi dobrze. E, zagrajmy cały chorus. Jeden pierwszy chorus. Zobaczcie, zmieniałem e, akordy co jeden, prawda? Po tej zmianie no, przychodzi C-dur, potem D-dur i oczywiście F-dur na koniec, ten taki oszukany F-dur. I mamy piosenkę. I później tylko sobie pobieracie z każdej dobrej strony w internecie, jak akordy zmieniają się już w całej piosence i gramy. Gramy, śpiewamy. To jest trudny utwór do zaśpiewania dla panów, ponieważ górny dźwięk to A. Kto ćwiczył wokal, wie, że A to jest taki kamień milowy do przeskoczenia, to jest bardzo trudny dźwięk, a wokalista zespołu The Animals dawał radę.
Co jest grane?
Kiedy czegoś gorąco pragniesz, cały świat potajemnie sprzyja Twojemu pragnieniu. Tak pisał Coelho. Słuchajcie, jeśli gorąco pragniesz zagrać na gitarze, chwytaj instrument, ćwicz i gwarantuję, że każde to ćwiczenie po kilku dniach super wychodzi, daje mnóstwo przyjemności, także do dzieła. Najpierw pragniemy, a potem realizujemy własne marzenia.
Co jest grane?